Dobry moment.
Proszę Państwa, tak właśnie rozpoczęła się muzycznie druga godzina przedpołudniowego programu w Radiu Opole, a my już witamy naszego gościa, pediatra Artur Żerkowski. Dzień dobry, panie doktorze.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie doktorze, mamy rozmawiać między innymi o szczepieniu przeciwko grypie, szczepieniu dzieci głównie, bo na tej populacji się chcemy skupić. Natomiast tak, no, jeżeli chodzi o same szczepienia, to już narosło tyle różnych mitów i teorii spiskowych, że warto by chyba zacząć naszą rozmowę od wyjaśnienia tego, co to jest w ogóle szczepionka i jak ona działa.
Mhm. Szczepion-, szczepionka to jest substancja, którą stosujemy po to, żeby wywołać w układzie odpornościowym reakcję immunologiczną, która polega na wytworzeniu przeciwciał przy, przeciwko temu czynnikowi, który tą chorobę powoduje. Czyli tak naprawdę dokładnie tak.
Czyli pobudzamy ten układ odpornościowy do działania.
I to są, to jest jak gdyby też taki mit, który często jak gdyby ja słyszę w poradni, przyjmując pacjentów, że szczepionka od, obniża odporność. Ona nie obniża, ona z zasady ma tą odporność pobudzać. Więc tak naprawdę stosowanie szczepionek ma stymulować układ immunologiczny do tego, żeby sobie z tym czynnikiem infekcyjnym radził.
Panie doktorze, no ale druga sprawa jest taka, że są osoby, które twierdzą, że zaszczepiły się na grypę i później i tak na tę grypę zachorowały.
Mhm. Mhm.
To nie jest możliwe.
To jest możliwe. To jest możliwe dlatego, że po pierwsze, jak Państwo wiedzą, co roku W H O ustala skład szczepionki przeciwgrypowej. Wynika to z tego, że niestety wirus grypy bardzo szybko potrafi mutować i to powoduje, że niestety układ immunologiczny, który zna tego wirusa, nie wiem, z, z tego roku, niestety ten wirus w przyszłym roku może wyglądać inaczej.
Już się przebrał za kogoś
Czy się zaszczepimy, rozumiem, a w tym
Już się przebrał za
innego i już
momencie tak.
kogoś
buszuje w naszym
Mhm.
innego i może jak gdyby inaczej wyglądać, to po pierwsze.
organizmie. Tak.
Więc szczepionka nie chroni w stu procentach przed grypą, chroni powiedzmy na poziomie sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, najlepiej chroni dzieci, więc bardzo ważne jest, żeby uodparniać dzieci. Natomiast myślę, że też, też to, że często mylimy, że zaszczepiliśmy się i zachorowaliśmy, to, że niestety szczepionka przeciw grypie nie chroni przed przeziębieniem.
Przeziębieniem. Mm.
Przeziębienia są wywoływane przez rinowirusy, których jest około dwustu rodzajów i ktoś, kto się szczepi przeciwko grypie, oczywiście może zachorować na przeziębienie, bo ta szczepionka przed tym przeziębieniem nie chroni.
A objawy są podobne.
A objawy są podobne, również gorączka, również katar, również może występować kaszel, więc to są bardzo podobne objawy. Oczywiście, jeżeli się dokładnie przyjrzeć tym objawom, to objawy w grypie są troszkę inne, ale dla osoby, powiedzmy, która nie ma wiedzy medycznej, te objawy mogą wyglądać identycznie.
Panie doktorze, ale teraz takie pytanie, ponieważ no, jesteśmy w okresie pandemii koronawirusa.
Mhm.
Ten koronawirus jest obecny na pierwszych stronach gazet, on jest obecny w mediach, on jest obecny wszędzie.
Mhm.
No i najgorsze, że jest obecny w naszym otoczeniu, prawda? Czy ta szczepionka W jakimś sensie nie może powodować tego, że będziemy mniej odporni na zakażenie właśnie kowidem, bo i takie pytania się pojawiają.
Mhm. To
Zaszczepię się przeciwko grypie, będę słabszy, no i wtedy COVID.
No to jest, to jest ten kolejny mit, prawda, który uważam, że powinno się absolutnie dementować. Szczepienie ma stymulować układ immunologiczny i większość badań pokazuje, że zaszczepienie się przeciwko grypie stymuluje układ odpornościowy nie tylko przeciwko grypie.
Czyli ten efekt wręcz odwrotny może być, prawda?
Okazuje wręcz odwrotny, to po pierwsze. Poza tym myślę, że to, co jest bardzo istotne, jeżeli chodzi o COVID, to to, co Państwo wiedzą, objawy kowida i grypy są bardzo podobne. Więc zaszczepienie się przeciwko grypie po pierwsze będzie troszkę nam ułatwiało tą diagnostykę w naszych przychodniach, bo ci pacjenci, którzy się będą, którzy będą zaszczepieni, a będą się zgłaszali z takimi objawami, będą bardziej prawdopodobni, że są zakażeni kowidem, to po pierwsze.
Mhm. Czyli pierwsze pytanie lekarza jest takie, czy pan był szczepiony na grypę, tak?
Dokładnie tak. Czy pan, pan czy pani się zaszczepili przeciwko grypie? Bo jeżeli ta osoba przychodzi i ma gorączkę, to oczywiście nie to, to nie wyklucza grypy, bo jeżeli założymy, że to jest około siedemdziesiąt procent skuteczności e, tego uodpornienia, no to teoretycznie ta osoba też może mieć grypę, ale siedemdziesiąt procent tych osób już nie. Więc ta diagnostyka po pierwsze będzie ułatwiona, poza tym też e, to, co dzisiaj e, wiemy, lekarze rodzinni będą kierować na badania w kierunku COVID i będą kierowali wszystkich pacjentów, którzy będą mieli objawy gorączka, bóle mięśni, kaszel, duszność. To jak Państwo patrzą na te objawy, to to są objawy, które wystąpią również w grypie.
Mhm.
Więc jeżeli sobie, jeżeli udałoby się zaszczepić dużą grupę osób, która nie pojawiałaby się w przychodni, to po pierwsze te osoby nie będą czekały w przychodni, więc prawdopodobieństwo zakażenia kowidem będzie mniejsze. Po drugie, nie będziemy kierować zdecydowanie na mniejszą ilość testów dzięki temu, że wyeliminujemy pewną grupę, pewną populację osób, która będzie miała bardzo podobne objawy do kowida.
Czy jest konkretny wymiar finansowy oszczędności?
Dokładnie tak. A po drugie, badania też pokazały, że zachorowanie na COVID osoby, która zachorowała również na grypę, to przebieg tej infekcji covidowej jest zdecydowanie cięższy i dużo bardziej obarczony ryzykiem powikłań i śmierci niż wtedy, kiedy ta osoba nie choruje również na grypę.
No proszę. Mhm. Czyli teraz warto zaszczepić się na grypę.
Zdecydowanie warto się zaszczepić przeciwko grypie. To jest bardzo ważne. Dla mnie ważne jest, żeby zaszczepić dzieci przeciwko grypie, bo niestety ta grupa osób jest bardzo rzadko szczepiona. Jak sobie popatrzymy na statystyki, to w zeszłym roku zaszczepiliśmy około cztery procent populacji przeciwko grypie, z czego dzieci do piątego roku życia zaszczepiliśmy niecały jeden procent, a dzieci między piątym a czternastym rokiem życia zaszczepiliśmy półtorej procenta. Więc tak naprawdę to są liczby, które są no, marginalne. Po to, żebyśmy osiągnęli tak zwaną odporność populacyjną czy stadną, o której też żeśmy poza anteną rozmawiali, powinniśmy zaszczepić około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent populacji, a my szczepimy cztery procent.
Hm, daleko nam do tego.
A dodajmy jeszcze, że dzieci często ciężko przechodzą grypę.
Jeżeli chodzi o powikłania, to to, czym różni się COVID od grypy, to dzieci zdecydowanie częściej chorują na grypę niż dorośli. Dzieci są no, Tą taką grupą, która roznosi potem infekcję grypową na osoby starsze i zdecydowanie ciężej chorują dzieci. Naj, najczęściej powikłania dotyczące grypy to jest populacja dzieci do drugiego roku życia i to, nad czym ja ubolewam, to niestety ta grupa dzieci nie ma refundowanej szczepionki przeciw grypie w tym roku.
Wracamy do rozmowy. Panie doktorze, ustaliliśmy już, że szczepienie przeciwko grypie jest jak najbardziej wskazane.
Mhm.
Powiedzmy też o grupach ryzyka. Mówiliśmy o tym, że u dzieci powikłania mogą być bardzo poważne.
Mhm.
To może być między innymi zapalenie płuc, z którym często mamy do czynienia właśnie po grypie, ale też taką grupą, która powinna koniecznie się zaszczepić przed sezonem grypowym, są kobiety w ciąży.
Mhm. Mhm. Tak. Myślę, że dla mnie takie dwie grupy to są oczywiście dzieci ze względu na to, że nimi się głównie zajmuję. I tutaj jak gdyby ta grupa dzieci, jeżeli chodzi o powikłania do drugiego roku życia, ale też dzieci trochę starsze, to o czym pan mówił, czyli zapalenia płuc w przebiegu jak gdyby infekcji grypowej, to jest częste powikłanie, które występuje u dzieci. Zaostrzenie astmy oskrzelowej, więc wszystkie dzieci, które chorują na astmę oskrzelową, powinny być absolutnie zaszczepione przeciwko grypie, bo zaostrzenie astmy w przebiegu grypy może przebiegać bardzo ciężko i kończyć się hospitalizacją. I to, o czym my często nie pamiętamy, jeżeli chodzi o dzieci, to wirus grypy często niestety uszkadza słuch i może doprowadzić u dzieci do głuchoty.
To są konsekwencje na całe życie.
Więc to są konsekwencje na całe życie. Te dzieci potem wymagają protezowania słuchu i oczywiście muszą chodzić w aparatach. Więc jako powikłania mamy zapalenia płuc, mamy ciężkie uszkodzenia słuchu. Najcięższym powikłaniem oczywiście to są, to jest, to jest śmierć, która może wystąpić w przebiegu jak gdyby powikłań. I to, o czym też ludzie nie pamiętają, w zeszłym roku na świecie z powodu grypy i powikłań zmarło sześćset pięćdziesiąt tysięcy osób, gdzie nie mieliśmy wielkiej epidemii grypowej, prawda?
Pan doktor nas też uświadomił, że W H O mówi o tym, że nawet piętnaście do dwudziestu procent um, szacuje się, że właśnie tyle procent populacji choruje rocznie, piętnaście do dwudziestu procent w sezonie grypowym.
W sezonie grypowym, dokładnie tak.
Ale wróćmy właśnie do tych grup ryzyka. Dlaczego kobiety w ciąży są tak narażone na, na zachorowanie?
Znaczy badania pokazały, że kobiety w ciąży, jeżeli zachorują na grypę, to po pierwsze jest to bardzo niebezpieczne dla płodu, a po drugie, jeżeli chodzi o śmiertelność, to akurat kobiety w ciąży są taką grupą bardzo mocno narażoną. Jeżeli sobie weźmiemy statystyki dotyczące zgonów z powodu grypy, to kobiety w ciąży są taką grupą, która jest na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o zgony w przebiegu powikłań pogrypowych.
Czy to jest kwestia tego systemu immunologicznego, który w tych warunkach pracuje inaczej?
Dokładnie tak. Ciąża jest takim czynnikiem, który może nie immunosupresyjnym, czyli on hamuje układ immunologiczny, bo ten układ immunologiczny tego płodu nie może rozpoznawać jako, jako czegoś obcego, prawda, zagrożenia.
Stanem zapalnym <laughs> troszkę. O właśnie, tak, tak, tak. Jako zagrożenia, tak, jako czegoś obcego. Mhm.
Więc ten układ immunologiczny jest na tyle osłabiony, że zachorowanie e, na grypę kobiety ciężarnej absolutnie może doprowadzić do ciężkich powikłań, zarówno kobiety, jak i tego płodu, prawda, i, i, i tego nienarodzonego dziecka.
Mhm.
Więc ja zgodnie z tym, co podają zalecenia W H O, uważam, że wszystkie kobiety, które planują ciążę, w danym sezonie, kiedy jak gdyby mamy infekcje grypowe, czyli jesień i wiosna, prawda, bo najczęściej ten sezon grypowy trwa około szesnastu tygodni, powinny się zaszczepić przeciwko grypie i to, co, o czym wiele osób nie pamięta, szczepionka przeciwgrypowa, ta, która nie jest żywą szczepionką, jest absolutnie bezpieczna dla kobiet ciężarnych.
Bezpieczna, właśnie, to jest ważne.
Nie wolno, nie może to być żywa szczepionka, ta donosowa, która już jest na rynku dostępna i ona jest dedykowana głównie dzieciom od drugiego do osiemnastego roku życia, aczkolwiek tutaj no, kontrowersji dotyczących tej, tej szczepionki też jest kilka, ale to jest szczepionka, która jest dedykowana dla dzieci i absolutnie nie wolno jej używać u kobiet w
Tak, bo to nie może być żywa szczepionka, dodajmy.
Panie doktorze, najciekawsze jest to, że mi, a byłam trzykrotnie w ciąży, nikt nie powiedział o tym, że powinnam za, zaszczepić się na grypę.
ciąży.
Nie pamiętam sugestii lekarza żadnego. No i no z czego to
No,
Co z tą profilaktyką, panie doktorze?
wynika?
no, to znaczy powiem tak, no ja nie jestem ginekologiem, więc trudno mi jak gdyby odpowiadać jak gdyby e, tutaj na, na to pytanie, które pani tak zadaje, natomiast jeżeli przychodzi do mnie mama z dzieckiem i jest w ciąży, to ja e, mówiąc o szczepieniach przeciwko grypie dzieci, zabezpieczeniu tych dzieci przeciwko grypie, też mówię mamie, która jest e, w ciąży, że, że absolutnie warto by było, żeby ta osoba też się zaszczepiła. To, co też jest ważne, o czym żeśmy rozmawiali, e, szczepionka przeciwko grypie jest zarejestrowana od szóstego miesiąca życia i bezpiecznie można ją podawać u dzieci od szóstego miesiąca życia.
Ale refundowana jest, no właśnie.
Refundowana jest dopiero od drugiego roku życia, czy po drugim roku życia, tak, do szóstego roku życia i refundowana jest tylko szczepionka żywa. To, co dla mnie też jest no, trochę e, niezgodne z zaleceniami W H O, to dzieci po szóstym roku życia nie mają refundowanej szczepionki do osiemnastego roku życia. Od osiemnastego roku życia mamy refundowaną szczepionkę w grupach ryzyka, więc na przykład dziecko, które ma astmę oskrzelową, a ma powyżej sześciu lat, a poniżej osiemnastu, nie ma refundowanej szczepionki. Dopiero jak skończy osiemnaście lat, to ma refundowaną szczepionkę. Więc tu też jest pewne nieporozumienie.
A rokrocznie trzeba to powtarzać, warto przypomnieć.
Co roku trzeba, co roku trzeba to powtarzać i też to, o czym warto pamiętać, dzieci, które nigdy do tej pory nie były szczepione przeciwko grypie, do dziewiątego roku życia, jeżeli chodzi o szczepionkę nieżywą, muszą mieć podane pierwszorazowo dwie dawki. Więc najpierw musimy temu dziecku podać dwie dawki w odstępie minimum czterech tygodni. W kolejnych latach już podajemy tylko jedną dawkę. Jeżeli chodzi o szczepionkę donosową żywą, tą szczepionkę również podajemy najpierw w dwóch dawkach i tutaj nie ma tego dziewiątego roku życia. U dzieci, które do tej pory nigdy nie dostawały szczepionki przeciwgrypowej, muszą dostać dwie dawki bez względu na wiek.
Panie doktorze, czyli jak dobrze zrozumiałem jeszcze, bo to mnie zastanawia, yy, mówiliśmy o tym, że dzieci do drugiego roku życia mogą ciężko przechodzić grypę i tutaj do tego drugiego roku życia
Tak, i przechodzą ciężko.
Nie ma refundacji.
refundacji nie ma.
Nie ma.
Czyli rodzic musi o tym pamiętać sam, sam sobie zapłacić, no a chyba też mieć skierowanie od lekarza, pediatry, receptę.
Musi mieć receptę na tą, na tą szczepionkę, przy czym wiele e, przychodni ma dysponować tą szczepionką u siebie, więc będzie można teoretycznie te dzieci zaszczepić w przychodniach.
Na miejscu.
I też to, to, o czym trzeba pamiętać, do drugiego roku życia mamy szczepionkę dla dzieci, która nie jest szczepionką żywą. I to jest szczepionka, którą można podawać i ona jest szczepionką bezpieczną. Ona nie może powodować grypy, tak jak niektórzy uważają, że zaszczep-, jak się zaszczepię przeciwko grypie, to choruję na grypę. To nie jest żywa szczepionka, to są tylko białka wyizolowane z wirusa grypy, które mają stymulować tylko odporność przeciwko tym białkom. To układ immunologiczny ma rozpoznać w tym wirusie te białka i przeciwko tym białkom skierować swoje siły, a nie rozpoznaje wirusa jako całości, prawda? Więc to nie może wywołać infekcji, co niestety często jest jak gdyby takim poglądem błędnie przekazywanym przez osoby, które nie mają o tym, o tym powiedzmy wiedzy.
Panie doktorze, posługuje się pan określeniami żywa szczepionka albo szczepionka nieżywa. No właśnie, czym jedna od, dru- od drugiej się różni?
Mhm.
No jakoś intuicyjnie pewne rzeczy jesteśmy w stanie zrozumieć, no ale chodzi o to...
A nie zawsze dobrze, Agnieszko.
Tak, o to <laughs> właśnie chodzi.
Mhm. Znaczy szczepionka żywa, jeżeli chodzi o szczepionkę na grypę, to jest szczepionka, która no, jest już dostępna, to jest szczepionka donosowa. Ona zawiera żywy, żywy materiał, czyli żywego wirusa grypy, który jest tak, w taki sposób przygotowany, że on umiera w wyższej temperaturze, czyli tak naprawdę może żyć tylko w temperaturze, no, znaczy w nosie, dlatego że tam ta temperatura jest dużo niższa niż temperatura ciała i nie może przejść jak gdyby do organizmu dalej, dlatego że tam po prostu ulega e, jak gdyby inaktywacji czy, czy zabiciu. Ale będąc w nosie, ale będąc w nosie stymuluje układ immunologiczny.
To już wiemy, dlaczego to jest szczepionka donosowa.
I to jest szczepionka żywa. Ten wirus jest tak osłabiony, że nie może wywołać objawów grypowych, prawda? Natomiast stymuluje układ immunologiczny. Natomiast jest to szczepionka, w związku z tym, że jest żywa, to jest przeciwwskazana dla pewnych grup osób. Dla osób, które mają, na przykład są w immunosupresji, tak? Czyli na przykład, nie wiem, chorują na nowotworowy, na nowotwory i biorą chemioterapię. Ciąża jest pewnym rodzajem immunosupresji, więc tak naprawdę też żywą szczepionką nie szczepimy kobiet w ciąży, prawda?
Mhm.
Natomiast szczepionka nieżywa zawiera tylko i wyłącznie pewne białka i wyizolowane z tego wirusa grypy. Najczęściej są to białka, które to są dwa takie rodzaje białek, czyli białka neuraminidazy, to co mówimy serotyp H jeden N jeden, to są właśnie to określenie tych białek, które ten wirus zawiera. I tak naprawdę to jest szczepionka, która zawiera te białka i układ immunologiczny ma rozpoznać tylko te białka i przeciwko nim wytworzyć przeciwciała. W związku z tym, że to są białka specyficzne dla tego wirusa, to układ immunologiczny zabija wirusa przy tej okazji. Ale te szczepionki nieżywe nie mogą wywołać objawów, dlatego że tam nie ma tak naprawdę żywego wirusa.
Panie doktorze, dobrze, to przejdźmy w takim razie może do tego, jak taka szczepionka powstaje. Ona jest na bazie białka jaja kurzego. A dzieciaki mają hodowana, tak.
Hod...
A dzieciaki zdarza się, że mają uczulenie i rodzice wiedzą o tym, tak, i w związku z tym mówią, że no jeżeli ja zaszczepię taką szczepionką swoje dziecko, no to będzie jakiś, nie wiem,
Skazę białkową, tak.
Wstrząs, tak, tak.
wstrząs, odczyn alergiczny, nie wiadomo co jeszcze.
To też jest oczywiście błędne przekonanie. Rzeczywiście dokładnie tak.
Czyli to jest też mit, który obalamy tutaj.
Szczepionka jest rzeczywiście hodowana na zarodkach kurzych po to, żeby można było potem ten materiał białkowy z tego wirusa jak gdyby otrzymać. Natomiast i ona zawiera niewielkie ilości białek jaja kurzego, natomiast badania pokazały, że szczepienie dzieci, które są uczulone na białka jaja kurzego tymi szczepionkami, jest absolutnie bezpieczne. Jedynym przeciwwskazaniem jest wystąpienie reakcji anafilaktycznej, która najczęściej nie występuje jako uczulenie na białko jaja kurzego, tylko na inne składniki szczepionki i zdarza się bardzo, bardzo rzadko. Ja w swojej praktyce dwudziestopięcioletniej widziałem jedno dziecko z reakcją anafilaktyczną po szczepionce nie przeciwko grypie, ale po innej szczepionce, ale widziałem jedno, a zaszczepiłem nie wiem ile tysięcy dzieci, trudno to pewnie w ciągu tych dwudziestu pięciu lat policzyć, ale widziałem takie dziecko jedno. Więc e, myślę, że
To skąd taki strach rodziców? Skąd te ruchy antyszczepionkowe?
Znaczy, no myślę, że to taka rozmowa pewnie na dłużej, skąd ruchy antyszczepionkowe. To znaczy myślę, że
Z braku wiedzy przede wszystkim, chyba
myśl,
No bo dane
tak mi się wydaje.
myśl, myślę, że, myślę, że z braku wiedzy to po pierwsze, a po drugie wydaje się, że, że łączenie się, dla mnie osobiście to jest pewien taki wymiar społeczny, łączenie się ludzi w jakimś tam ruchu pewnie jest im do czegoś tam potrzebne.
mówią co innego.
Natomiast propagowanie takich no, nie, niewłaściwych mitów na pewno nie jest dobre, biorąc pod uwagę to, czy, na czym nam najbardziej zależy. Nam najbardziej zależy na tym, żeby te dzieci chronić i po to, żeby one e, nie tylko nie choro-, nie tylko jak gdyby nie miały powikłań, ale tak naprawdę, żeby w ogóle nie chorowały, więc to na tym powinno nam na, najbardziej zależeć.
Panie doktorze, jeszcze takie pytanie, zanim zasiądzie pan przy telefonie i będzie pan odbierał pytania słuchaczy. Tak mówimy o tym, że trzeba się szczepić, że warto się szczepić, przedstawiamy różne argumenty za. Natomiast czy będziemy się mieli czym szczepić?
O, podobno w aptekach po prostu szczepionek brakuje.
Takie pytanie.
No, pierwsza partia szczepionek pojawiła się w aptekach, ale to były mikroskopijne ilości szczepionek.
Trudno mówić, że to partia była w ogóle.
Tak, ja w aptece u siebie miałem, znaczy u siebie, w swoim mieście, bo wysłałem tam pacjentów, jak się tylko dowiedziałem, że ta szczepionka się pojawiła, bo jak państwo wiedzą, u osób po siedemdziesiątym piątym roku życia jest pełna refundacja szczepionki, czyli ona jest za darmo. U osób e, powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia do siedemdziesiątego piątego refundacja dotyczy pięćdziesiąt procent wartości tej szczepionki. Trzeba oczywiście wypisać receptę, więc ja wypisałem takie recepty, ale było szesnaście dawek tej szczepionki w aptece, więc tak naprawdę ta szczepionka się zaraz skończyła.
W aptece.
Na dzisiaj wiemy, że nasz rząd zamówił milion osiemset tysięcy dawek. Jak państwo sobie policzą e, ilość mieszkańców w naszym kraju, to gdybyśmy chcieli wyszczepić sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent osób, to wyszczepialność powinna być na poziomie minimum dwudziestu milionów.
Milionów, oczywiście.
Mamy Mamy zamówionych milion osiemset tysięcy dawek i mamy informację, że pan minister być może domówi dwieście tysięcy.
Mhm.
To oznacza, że jeżeli takie grupy jak e, personel medyczny, personel aptek, ale mają się za, mają za darmo mamy zaszczepić, osoby po siedemdziesiątym piątym roku za darmo, więc powiem tak, ja się obawiam, że absolutnie szczepionki tej refundacyjnej dla osób, dla których absolutnie ta refundacja powinna być i te osoby powinny się zaszczepić, po prostu zabraknie.
Bo w tej chwili obowiązkowo, czy nie obowiązkowo, ale jest zalecenie za darmo, za darmo mogą się zaszczepić, tak? Zabraknie.
No a później mówią, że Polacy się nie chcą szczepić.
Hmm. No i właśnie. siedemdziesiąt siedem czterdzieści trzynaście trzysta dwa, siedemdziesiąt siedem czterdzieści trzynaście trzysta dwa. Nasz gość, nasz ekspert, pediatra Artur Żerkowski teraz będzie dyżurował przy telefonie, a mm, krótko po jedenastej te rozmowy z naszymi słuchaczami mm, podsumujemy.
Ja tylko dodam, że to są oczywiście wszystko rozmowy poza anteną, więc prosimy się nie bać sięgnąć po telefon, jeżeli państwo mają jakieś pytania odnośnie szczepionek i chcą panu doktorowi zadać, to prosimy to zrobić.
I zgodnie z zapowiedzią wracamy do rozmowy z naszym gościem, doktor Artur Żerkowski, pediatra, który zgodził się dyżurować przy telefonie eksperckim Radia Opole. Panie doktorze, o co pytali nasi słuchacze?
Znaczy, pytania dotyczyły głównie tego, kiedy możemy się szczepić, kiedy szczepionka jest refundowana. Jedno z takich pytań dotyczyło tego, czy na przykład w reumatoidalnym zapaleniu stawów, wtedy kiedy mamy stabilną postać choroby, jesteśmy na niewielkiej dawce sterydu e, doustnego, czy możemy również taką szczepionkę przyjąć. Jeżeli chodzi o szczepienie przeciwgrypowe, oczywiście o tym decyduje lekarz, rozważając korzyści e, dotyczące tego, jakie może to przynieść. Natomiast zgodnie z danymi e, z piśmiennictwa, absolutnie takie osoby, jeżeli mają stabilną postać choroby, biorą niewielkiej dawki sterydu, nie ma przeciwwskazań do tego, żeby szczepić szczepionką nieżywą. Więc jeżeli ta osoba nie jest na leczeniu biologicznym, nie jest w okresie zaostrzenia, to absolutnie taką szczepionkę przeciwgrypową nieżywą również może przyjąć.
Czyli obalamy ten mit, że osoby cierpiące na choroby autoimmunologiczne nie mogą się szczepić.
Tak jest.
Mogą.
To zdecydowanie.
Mogą. Absolutnie tak.
Była mowa też o gruźlicy, że tu kolei, z kolei chodziło o szczepionkę na gruźlicę, że jedna mama powiedziała, że zabezpiecza przed gruźlicą kości, w związku z tym, jeśli tylko przed tą gruźlicą kości w stu procentach zabezpiecza, to nie ma sensu się szczepić.
To oczywiście jest, to, to też jest oczywiście nieporozumienie i wynika z tego, że, że czytając ulotki mamy czasami źle interpretują tą ulotkę, bo rzeczywiście w ulotce jest napisane, że szczepionka w stu procentach zabezpiecza przed gruźlicą kości. Co nie znaczy, że nie zabezpiecza przed gruźlicą płuc. Nie w stu procentach, ale zabezpiecza <laughs> również przed gruźlicą płuc. Ale jeżeli jest napisane, że zabezpiecza przed gruźlicą kości w stu procentach, to znaczy, że tylko przed gruźlicą kości, co oczywiście absolutnie nie jest prawdą. Ale takie, no niestety interpretowanie tych ulotek przez, przez rodziców czasami niestety też ma miejsce.
No ale dobrze, że też przychodzą i pytają o to.
Tak, ja staram się absolutnie w przychodni na takie pytania odpowiadać i zachęcam również do tego, żeby rodzice szczepili na szczepionki zalecane, bo to, to co też jest teraz bardzo ważne i to, co w tym okresie grypowym jest też bardzo istotne, to szczepienie na pneumokoki, również osób dorosłych, którzy nie mają odporności na pneumokoki, a pneumokoki, jak wiemy, wywołują ciężkie zapalenia płuc, więc tym bardziej też powinno się szczepić.
Wróćmy właśnie do dzieci. Szczepionki skojarzone. Tu też były obawy dotyczące tego, że tam w takiej jednej szczepionce to jest tyle tego wszystkiego, że po prostu no, no, no nie podam dziecku, bo się boję.
Mhm. No to też jest kolejny mit. Ja tylko chcę zwrócić Państwa uwagę, że w Europie Polska jest jedynym krajem, który szczepi pełnokomórkowym krztuścem. Nikt w Europie już nie szczepi pełnokomórkowym krztuścem, czyli tą tak zwaną szczepionką sanepidowską, jak my ją nazywamy, czyli tą, którą mamy w standardzie. Szczepionka pełnokomórkowa zawiera trzy tysiące antygenów krztuśca. Szczepionka skojarzona trzy antygeny, czyli tysiąc razy mniej. Więc mówienie o tym, że szczepionka skojarzona zawiera więcej substancji, więcej antygenów, jest oczywiście też nieporozumieniem, więc nie powinno się takich informacji oczywiście propagować i szerzyć, bo one są nieprawdziwe po prostu.
A jeszcze takie składniki, które w szczepionkach gdzieś występują, rtęć, glin.
Mhm.
Tu też często są obawy, że to się później odkłada w organizmie.
W szczepionkach nie ma już tiomersalu rtęci. Ten tiomersal rtęci był też w szczepionce przeciwgrypowej, ale od osiemnastego roku również go tam nie ma. Był używany jako konserwant. Natomiast to jest w ogóle substancja, której nie powinniśmy się obawiać, bo to jest substancja rtęci, która jest rozpuszczalna i jest wydalana z moczem, więc tak naprawdę bardzo szybko nawet wcześniaki, które ten tiomersal rtęci w czymś mogłyby dostać, bardzo szybko sobie z tym tiomersalem rtęci radzą. Natomiast na przykład związki rtęci, które występują w żywności, na przykład w rybach, to są związki rtęci nierozpuszczalne w wodzie, więc one rzeczywiście um- mogą ulegać kumulacji i tego się nie boimy, że one się mogą kumulować, a boimy się substancji, których po pierwsze już nie ma w większości szczepionek.
Mhm.
Jedyną szczepionką chyba, która zawiera jeszcze tiomersal rtęci, jest Euvax, czyli szczepionka przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby typu B, ale większość szczepionek tego tiomersalu rtęci już nie ma po prostu.
A aluminium?
A glin, aluminium?
Jeżeli chodzi o glin, to są tak znikome ilości, że, że też absolutnie nie powinniśmy się takich małych ilości jak gdyby obawiać. Natomiast no, to powtórzę jeszcze raz, w żywności mamy kilkadziesiąt albo kilkaset razy więcej tego glinu niż to, co jesteśmy w stanie przyjąć w szczepionce.
Panie doktorze, na zakończenie naszej rozmowy chcę, żeby to jeszcze wybrzmiało. Warto się szczepić przeciwko grypie.
Absolutnie tak i ja będę zachęcał Państwa głównie do tego, żeby chronić swoje dzieci, bo to ta grupa e, populacji jest najbardziej narażona na powikłania, to po pierwsze, a po drugie dzieci będą roznosiły tą infekcję wśród dorosłych, często obarczonych innymi e, chorobami typu cukrzyca, astma, P O H P i tak dalej, więc absolutnie powinniśmy te dzieci chronić.
To jest pobudzenie po prostu naszego układu odpornościowego do działania.
Odpornościowego. Dokładnie tak.
Bardzo dziękujemy za wizytę w studiu.
Ja również dziękuję Państwu bardzo.
Pediatra doktor Artur Żerkowski był naszym i Państwa gościem.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dobry moment.